Tomek!
Co?
No, słyszę, że gdzieś jest, ale nie wiem, gdzie on jest.
No co?
Nie widzę.
No szukam bunkrów.
Nie widzę. Nie wiem, co tu się stało?
Bunkrów szukam.
Miałeś tylko pójść się wysikać. Gdzie ty jesteś?
No zobacz, ty, jakaś mgła się tu pojawiła.
Ty w ogóle jakoś tu inaczej było.
Jakaś mgła się pojawiła.
No właśnie, i zrobiło się ciemno i jasno i mgła. Ty.
To jak Silent Hill.
No właśnie, ja to myślę, że w ogóle... Ty, a który mamy rok?
Ale kiedy? Teraz?
Teraz. Ty, czekaj, sprawdźmy.
25.
O kurczę. A ja myślę, że 23. Tak by mi wychodziło.
Jak trzeci?
Coś nas przerzuciło w czasie, coś tak myślę. No.
W czasie to ta mgła?
To przez tą mgłę. Tak myślę, że to przez tą mgłę.
A gdzie czołg jest?
No właśnie.
Gdzie jest czołg?
Patrz. Bo to było 2 lata temu, jak byliśmy przy okopie dla czołgu.
Nie okopie. Aha, no okop był, no.
Tak. Tak, garaż dla czołgu.
Faktycznie, rzeczywiście. To no, garaż dla czołgu, dla elektryka.
Budka ten, nasz elektryka.
Bo tu budka elektryka była. Dzień dobry, drodzy moi.
A tam masz... Dzień dobry, a tam masz okop dla czołgu elektryka.
No. To teraz odsyłamy was w takim razie.
2 lata temu tu byliśmy.
2 lata temu był film 74764. Tak? Dobrze mówię? Czy pomyliłem?
Nie, 7, 4, 5, 6.
746, no.
Dobra, idziemy na skróty. Przez budkę elektryka.
Byliśmy tutaj, nie było takiej mgły i było dużo cieplej.
<laughs> Coś mi się...
Bo tu jest budka, do której przyjeżdżał elektryk, przypomnijmy, czołg stawiał tam, a jechał tą drogą. I postanowiliśmy zrobić retrospekcję.
Znaczy... Nie, my idziemy po krzakach.
Ty, ale też nie było wtedy tej siatki.
Chyba była.
Młodnika nie stawiali.
Chyba była.
Oh. Ja też nieprzygotowany, bo nie oglądałem tego odcinka 2 lata. Głupio by było, jakbym tak oglądał, nie? Raz w tygodniu se film ogląda. Ty, ale teraz tu widać te. Widać nie bunkry, tylko
Co ty taki zdyszany jesteś?
pod wrażeniem jestem i się trochę boję. W końcu jak jest mgła, człowieku, to nic dobrego przed nami.
O, właśnie, przed nami to coś dobrego jest. Tylko jeszcze nie wiem gdzie, bo ja od tej strony nigdy <laughs> nie szedłem.
Słupek 183. I wchodzimy na górkę. Jest szansa, że ich oczom ukaże się tym razem nie las, tylko bunkier.
Bunkier. Gdzieś on tu powinien być.
A nie masz mapy?
Mam tu moją.
Gotykiem pisanej?
Nie mam tu moją elektroniczną, którą sam robiłem.
Elektroniczną. Uwaga sklepowo.
Czekaj.
Tu powinien być.
No właśnie. Za chwilę powinniśmy zobaczyć działkę. Forteczną.
<laughs> To te, co się kopie, to
Czekaj, ale już się coś zaczyna.
coś się dzieje.
Okej.
Dziki. O, jest. Jest.
Nie, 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 to na razie jest jakaś linia transzei zwanych okopami.
No co? No linia zabezpieczająca obiekt. Ciekawy jestem, jakby tutaj z pikawą polatać. Czy coś by było. Czy one pewnie nie były obsadzone. Ale tu dzików, stary, tutaj kosmos się dzieje.
Tam.
Żołędzi dużo jest.
Idźmy na wschód, tam musi być cywilizacja.
<laughs> To chyba odwrotnie było, ale też mi się podoba.
<laughs> Nie, nie, na filmie było idźmy na wschód.
Na wschód?
Tak.
Aha, no bo to propaganda. Ła.
Czekaj.
Zgodnie z propagandą.
Coś mi tu nie...
A czy coś pomyliłeś?
Nie, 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 nie.
No ale zobacz, tu jest drugi kawał.
Tu coś, jeszcze kawałek.
Czemu tak w tym miejscu akurat okopy są?
No właśnie.
Dziwnie.
No właśnie dziwnie, bo górka...
Bo zobacz, tu na górce, tu naokoło.
Czekaj, chodźmy w tamtą stronę.
Dziwnie. Gdzie?
Bardzo mocno rozbudowane, rzeczywiście i...
Ale myślisz, że to jest działka forteczna? Nie.
Nie, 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 to nie jest działka, absolutnie, no Tomasz, proszę cię.
Kurde, dwie linie.
O, czekaj, czekaj, czekaj. Znowu coś tam widzę.
Mgłę widzisz.
<laughs> W każdym razie, już za chwilę naszym oczom ukaże się.
Prawdopodobnie. Zaraz powiesz, że idziemy w innym kierunku. W ogóle zauważcie, że my dzisiaj w dżinsach.
Tam. Ja często jestem w dżinsach.
Ja nie, bo Przemek mi nie powiedział, że będziemy chodzić po bunkrach.
O panie. Tam. Działka.
Tak, no jest działka. Ty, ale dziwnie ta działka jakoś tak głęboko.
Mówię, że za chwilę dojdziemy. Właśnie jakaś taka wysoka. No właśnie, też tak.
No. Tak jakby ją wkopali, a nie okopali.
Ty, tu już.
Dziwne.
O.
I są potykacze?
Były, bo ktoś je odciął.
Gdzie?
To jest słupek od potykacza. Tam następny.
Ale tu coś jest. Jest potykacz.
Cały? Nie, kawałeczek.
Nie, no cały nie, kawałeczek.
Mówię, że słupek to się odciął.
O, aha, faktycznie, to słupek jest położony po prostu. No ciekawe.
No jesteśmy na miejscu.
Potykacze.
To uważaj pod nogi.
Idziemy w dobrym kierunku idziemy. Przynajmniej takie mam wrażenie.
Dawno tu nie byłem. To jest też <laughs>
Ale tu cicho zauważyłeś? Tylko mgła.
las, cicho i mgła. To powiem ci, to ja nie chcę cię stresować.
To zawsze się źle kończy.
Ej, to może uciekajmy do domu.
Chyba ty.
Odynie, co takoi?
Chyba ty.
Jak nie? Nie no, z tobą to ja się nie boję. Rycerzu ty.
Dobra.
Jak to było?
Nie wiem. Nie wiem, o czym mówisz.
<laughs> Żuczku?
Jest.
<laughs> Dobra.
A w ryja chcesz?
Widzieliście? Widzieliście? Groził mi.
To było pytanie.
To były groźby.
Jest. Dobra.
Prawdziwe.
Udało się. Doszliśmy. To powiem ci, że trudna sprawa.
Dobra. Mamy.
W ogóle jakoś tak dziwnie to wygląda, nie?
Dlaczego?
Jeszcze jakby tu trzeba byłoby się przyjrzeć.
No. Taki niedorobiony jakby był.
Nie, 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 nie. Nie daj się zwieść pozorom, kolego.
Dlaczego?
Chodziło mi o działkę forteczną. Zobacz, jak ona daleko się zaczęła.
Mhm.
Takim mocnym stokiem. I tak, i ile do tego obiektu już szliśmy?
I była głębiej. Długo.
No powiem ci, ja też się nie spodziewałem.
Czołg nie stał. O!
Nie, tu czołg nie stał. Teraz uwaga, tu w sumie dość, dość, dość mocno rozbudowany obiekt, bo on
O panie. Miał.
miał moździerz maszynowy, dwie 20 P7 i trójstrzelnicową.
Tutaj jakaś musiała być.
Tu chyba był moździerz.
Dlatego go tak rozwaliło?
Aha.
No dobra, to teraz...
Czekaj, moździerz. Muszę...
Dobra, są jeszcze dwa miejsca.
Tylko nie strzel mnie w twarz z gałęzi.
Co?
Nie, nic, nie mówię, nie strzel mnie w twarz z gałęzi. Mocno spękany. Tylna ściana będzie gdzieś tam.
Mocno. Jest odsunięta. Zobacz. Generalnie...
Tak.
O kurde. Ale trafienie.
Czyli jak tu moździerz, to tu wejście.
O panie. On nieźle dostał.
Słuchaj, wymyślmy jakiś, nie biegajmy jak kury po ulicy. Wymyślmy jakiś sposób na obejrzenie tego obiektu.
Kury po ulicy? Co ty za skojarzanki masz?
No też tak mówię. No jak nie, jeśli byłeś kiedyś na wsi, jak kury biegają po ulicy przed samochodem, to takim zygzakiem.
Byłem. Jak samochód jedzie i kury są, to pióra tylko latają. Może ja byłem na takiej wsi.
I odpuść nam nasze winy, jako ja odpuszczam Tomaszowi.
Dobra, dobra. Ty chyba na innej wsi byłeś.
Tu było wejście. To jak tutaj było wejście, kurczaki, dobra, to było inaczej. Tu był moździerz, a tam była w takim razie kopuła sześciostrzelnicowa.
Panie, ale to jest wielkie. To jest wielkie.
Teraz trzeba zobaczyć, którędy tutaj wejść, bo tutaj na blokach na pewno były, co było? Zapadnie.
Były.
Mamy wysadzoną.
O kurde.
I tu mamy...
Ja nie wiem, czy my się nie cofniemy.
Tu jest moździerz.
Tak, tu jest moździerz. To tam była sześciostrzelnicowa. Ja nie wiem, czy do tej sześciostrzelnicowej się nie cofniemy i tam nie wejdziemy.
Poczekaj, bo jest opcja, że wejdziemy tutaj.
O, masz ten, to chce. Ty liny dzisiaj nie wziąłeś, przypominam.
No nie wziąłem. Ja w ogóle dzisiaj... O, to tu możemy swobodnie wskoczyć. Gdzieś na pewno wyjdziemy.
To masz, tylko tu masz wysokość powyżej 1,5 metra.
Co masz? No i co? A to myślisz, że ja nie zeskoczę, tak?
Nie, ja mam krótko.
Do 7 metrów jest duże prawdopodobieństwo, że przeżyjesz. Powyżej to już nie ma znaczenia. Tak mnie chłopaki uczyli.
Zaskakujesz mnie czasami.
Ale zobacz. Opa!
No i co mam zobaczyć?
No zobacz. Zobacz, o.
Da się wejść?
No nie da się.
A co przed chwilą powiedziałem? Że się nie da wejść.
No to mówię, że zobacz. Generalnie z jednej strony widzę, z drugiej też nie ma raczej opcji wejścia.
No musimy którąś wysadzoną wieżą albo z jakimś tam spękaniem. Ja ci powiem, ja już...
A co to jest? To jest korek?
Nie, to jest kawałek brzozowego kijaczka.
Sam jesteś brzozy. Przecież to jest gips jakiś.
Pozwól, ja...
Chłopie. Brzozowy kijeczek, ty.
Ty, czekaj.
No.
Ale to było gdzieś wymontowane ze ściany, bo jest pomalowane na czarno.
O! O, widzisz.
Zostawimy to.
Ty to miewasz czasem pomysły, kolego mój. Dobra. To jest druga strona. I generalnie w tym momencie na tym koniec.
Czemu?
No bo tutaj raczej
A nie, no to już ja nawet nie liczyłem, że my tędy wejdziemy. Tomaszu.
istnieje jakieś prawdopodobieństwo.
Czekaj, sobie przypnę mikro. Dobra.
Istnieje jakieś prawdopodobieństwo, że może z tej strony wejdziemy. Chociaż tu mogła być też płyta.
<clears throat> Nie, nie, tu była druga sześciostrzelnicowa.
Czemu nie?
O i tędy wchodzimy.
No, widzisz?
I wchodzimy w mrok.
W mrok.
W mrok, tak.
No dobra.
Tam była trójstrzelnicowa, to czekaj.
No.
No dobra, okej, idę za tobą. Będę cię pilnował i ubezpieczał.
Tak. Ciekawe. Ciekawe, co ty do mnie mówisz.
Pamiętaj, że tygrys bunkrowy atakuje tego pierwszego.
Mhm. Dobra, to mamy tak. <clears throat> Tu mamy kibelek prawdopodobnie, ci powiem. Bo jest, ale fajna jest, zobacz. Jaka zasuwa tutaj była sprytna.
No, tak.
Chciałeś?
Widziałem nawet takie działające.
Tak, tak?
Oczy zwisajcie.
No, ale to ty to widzisz zawsze dużo to.
Czekaj, ale tu kibelek niekoniecznie.
Nie, no właśnie tak się zwątpiłem, bo za dużo jest elektryki, za dużo tutaj jest.
Znaczy to była wartownia, no.
No, a co tu mamy?
Tu było to takie przejście łączące. Tu masz następne zerkajło twoje.
Korytarz. No. No i co tu mamy? I tu mamy zapadnie.
Tu była zapadnia.
Aha, czyli jesteśmy po środku.
Aha.
No, tu było wejście główne. I patrz, panie, tu ktoś strzelał.
Tu ktoś strzelał, tylko z której strony ktoś strzelał? Było tamtej strony?
Z tamtej.
Tak? To musielibyśmy...
Tak jakby ładunek kumulujący. Jakby uderzył tu i tu wybił.
No nie.
No zobacz.
Czekaj.
Ale zobacz.
A jest prześwit czy nie? Zgaś światło? Znaczy przynajmniej przez... Tak, jest prześwit. O kurczę, dobra. Nie kumulacyjny nie mógł być.
Nie?
Nie, dlatego że kumulacyjny jest w zasadzie ten, o którym przynajmniej ja myślę, na pancerze metalowe.
Ale jaja. Zgas.
Ale jakiś tam przebił się, na pewno. To ja proponuję, że później po wyjściu podejdźmy zobaczyć, jak to wygląda z tamtej strony. Bo tutaj tak dość niepozorny ten otwór był.
Dobra. No, z zaskoczenia wyłączyła mi się jedna latarka.
Aż tak ci emocje puściły?
Tak.
Oj, oj.
Tak, człowieku, tak było grubo.
Dobrze, że tylko emocje. I że zgasła latarka.
Dobra, dobra, ty nie bądź taki. Zobacz, tu ta ściana wygląda w miarę świeżo.
Ja nie. Tam są zamurowani ci, którzy budowali ten bunkier.
Wszyscy?
A tutaj już może być twój ulubiony kibelek.
O! O, panie.
Twoje ulubione miejsce.
Że kibelek niby twoim zdaniem to jest moje ulubione miejsce?
No zawsze do niego idziesz.
A ty nie?
Od czasu do czasu.
Czyli, że ja niby częściej.
Zielona farba. Patrz tutaj.
No.
Ślady po zielonej farbie.
No.
Co się rzadko zdarza w tych obiektach.
Zobacz, jeszcze kawałek.
Tu są te twoje te wibroizolatory.
Dlaczego moje?
Bo są dla ciebie.
O, tu zobacz, tu był zlewozmywak. Znaczy to był umywalka była, no.
Umywaleczka.
I patrz, jeszcze jedno zejście. Mhm.
Wiem, jak, bo ty masz te różne stroje, to zróbmy takie wejście, że będziesz tam wchodził, gdzieś tam i sprawdzał.
Ale jakie stroje?
No, tam woda zazwyczaj jest.
No, aha, że... Skąd to spadło?
O, Domine Patryk.
Ty, ale skąd to spadło?
Nie wiem, to chyba ten Niemiec.
Tu chyba, tu.
<laughs> Pewnie, że tak.
No, to ja zahaczyłem.
Piętą.
No, tu ja zahaczyłem tą rurką.
Okej.
O, zobacz, a tu jest jeszcze miejsce po drugiej umywalce.
Tak.
Czyli tu była umywalnia. Choć tak, ale tak zaglądam, ty, może tu kibelek był.
I resztki framugi.
Chociaż jakiś taki dziwny. Pisuar? Może?
Ja bym stawiał może na ręczną pompę.
Oni nie mieli pisuarów. Mhm.
Taką.
Nie, bo pomyślałem sobie właśnie, że...
Masz króciec w dół, króciec tu.
Raczej nie stosowali pisuarów, bo to jest strata miejsca w bunkrze.
Nie no, stosowali ścianę płaczu, przypominam.
No to mówię, ale pisuaru jako takiego. Dobra, to idziemy prawą stronę najpierw.
Dobrze.
Tam coś straszy.
Strzelnica. Tu.
Tu?
Tu. Znaczy tu pomieszczenie mieszkalne.
Nie, no właśnie chciałem powiedzieć.
I zobacz to, co już widzi. Nie wiem, czy to pokazywaliśmy.
Kurde.
Mówiłem o śladach, ścianach malowanych wałkiem. No to masz.
No. Super.
Nie wiem, czy nie pamiętam, czy byśmy to pokazywali.
Ale ktoś tu drewienko powyciągał.
No, nie, co ja ci poradzę. W takich otworach to tam nie za bardzo zagląda i proponuję, bo tam mogą spać nietoperze i inne stwory.
Zobacz. I to są te kołki właśnie.
Tak, to są te kołki, które ktoś wyciągnął, więc ty nie wyciągaj.
Ale elegancko, to ja po raz pierwszy widzę taki kołek. Znaczy, czekaj, ja w ogóle zrobię jeden mały numer, bo skoro już mam tą latarkę tylko, to założę taką nakładkę specjalną. O, teraz.
Jo.
Widziałeś?
Nie.
Światła jest troszkę mniej, ale za to jest bardziej... Dobra, no dobra.
Bardziej niewidoczne.
Bo mniej widać, no. Płyta. No, no.
Cech nie ma.
Co nie ma? No przecież jest płyta.
7P7.
7P7, no. Gruba.
10 cm.
I brakuje zasuwy.
Nawet dwóch, druga tutaj.
A to do zerkajła.
Tak. Patrzę tylko za cechami, ale nie widzę, bo gdzieś powinny być tak na tej wysokości. W jednym albo z jednej albo z drugiej strony. No, trzeba byłoby poczyścić to.
Ale to wiesz co? One miały różnie sztancowane w różnych miejscach.
Tak, tak. Tak, tak, tak. Różnie było zaznaczone, ale nie widzę. Jest tak skorodowana, że nie widać. Ale fajnie, fajnie.
Okej. O, ale to ciekawe też, zobacz.
No co tutaj ciekawego?
No, że jest obłupane.
To może Niemiec szukał skarpetek tam, który zostawił, zabetonował.
Jakich skarpetek? Przecież oni o nucy mieli.
To tam to...
Wtedy się o nucy.
O, powiem ci, że to tutaj jest po niemiecki kubek. Widzę, porcelana po niemiecka.
Tak. Len coś tam, coś tam.
www.len.
Nie robimy lokowania produktu.
O, a ja myślałem, że to po niemiecki.
Może on po niemiecku? Bardziej chiński.
Po to wie.
Dobra, następne pomieszczonko.
To będzie całe przejście.
No.
I zaraz będzie pomieszczenie.
I zejść.
I jeszcze jedno przejście i będzie o.
Pa. O panie. Ucieczkowy.
Aha.
Ale ładny. Cały wybetonowany. Ale zobacz. On jest zabetonowany dla odmiany. Nie ma wyjścia.
To może być... Jak zabetonowany.
No nie ma wyjścia.
Ja... Może po prostu tynk położyli na ścianę. Na cegłę, która tam jest.
Myślisz, że to tak możliwe?
Jest owco Ursa.
Ja nigdy w życiu nie widziałem takiego.
O, znowu tutaj. Kubek www rozbiórki.
Tak. Dobra. Kolejne zgrabne pomieszczonko.
Tak, i to jest to miejsce, gdzie ty chciałeś skakać. Tak, to jest to?
No widzisz, czyli byśmy tutaj weszli.
Nie, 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 to jeszcze nie jest to.
A nie.
Tak, tu chciałeś skakać. O, tu.
Znaczy obok, ale zobacz, a tutaj wzmocniony sufit w tym miejscu.
Jaki wzmocniony? Taki normalny.
Znaczy, no nie wszędzie jest taki sufit.
Jaki?
No taki o, taki o.
Wszędzie.
Nie widziałem.
Wszędzie.
I zobacz, znowu są te ramki
Bo to było pomieszczenie...
elektryków.
Nie, przed moździerzem maszynowym.
No bo tu elektryka była na tym. Tu były tablice.
I, o, ta część to by się zgadzała.
No.
I rurki.
Rurki były też. Ciekawe skąd tyle tego tutaj?
Wcale nie z kremem.
Ktoś musiał to nanieść. Ewidentnie. Dobra, jeszcze jeden ucieczkowy. I też jest zabetonowany.
Nie jest zabetonowane. Stawiam na to, że tam jest po prostu
Wow. O panie.
cieńsza lub grubsza warstwa tynku.
No.
O, a tutaj już jest niezaprzeczalnie, to są znaki.
Tak.
Szósty?
36, 12.
Numer pancerza 12.
Jeszcze znaczenia firm.
Ty tu chciałeś skakać. Ty chciałeś, żebym ja połamał te moje krótkie nóżki w tej dziurze?
No. Co ty?
Chciałeś mnie ciągnąć za włosy do drogi, żeby mnie ludzie, żeby mnie pogotowie wyratowało?
Przemek, ja bym cię złapał.
No złamał chyba. Nogi.
Złapałbym cię.
Tak.
Pewnie nie dałbym ci krzywdy zrobić, człowieku. Takiej opcji to nawet nie ma.
W ostatnim odcinku ty to coś wymyślisz na bank. Żeby była większa oglądalność.
Aha, że później napisać, że wypadek.
Niestety seria nie będzie kontynuowana. Bo przecież sam powiedziałeś, że seria jest nierozerwalnie związana ze mną, więc zakończenie serii trzeba się pozbyć Przemka.
Znaczy wiesz. No tak. Ależ oczywiście. Znaczy nie, że się trzeba, tylko oczywiście tak będzie.
A, przyznałeś się, nagrało się. Już będą widzowie mieli nagrane.
Patrz, jakie piękne pomieszczenie.
No i co tutaj było?
Tu agregatornia.
No co, no tu agregaty mogły być, tu mogły być pompy.
Mam nadzieję, że ci ludzie to... Mam nadzieję, że ludzie ci to wybaczą.
Co?
Agregatornia.
O co ci chodzi?
Maszynownia.
No maszynownia, no jakby tego nie nazwać, no.
Mhm.
Ale tutaj agregator mógł być.
Agregat jak już.
No agregat, no się śmieje, ty zawsze wszystko tak bierzesz na serio. Serio, serio.
Jak w tym kawale.
I nawet
Pańskie CV mówi, że pan wszystko bierze poważnie. Moje CV coś mówi?
tak się zastanawiam, to na ropę?
Stawiałbym, że raczej tak. Jak to jest agregatornia i były agregatory, to do agregatorów musi być ropora.
Tylko tak, Przemku, ale to jest niebezpieczne rozwiązanie.
Ropa. Tak, a dlaczego?
Jeżeli pracowali tu urządzenia różnego rodzaju i tu było paliwko, w razie W tracisz wszystko od razu.
Mhm.
Jednym lekkim puknięciem i pozamiatane.
To ja ci powiem tak. Gdyby tutaj mieli stracić, to za jednym zamachem to by wszystko stracili razem z całym obiektem. To by zrobił się taki przedmuch tutaj, żeby wszystko wymiotło.
No to słabe, ale jakby były dobre drzwiczki, aby widać było, że drzwiczki były dobre.
No, jak one są takie dobre, to gdzie one teraz są? To ty mnie weź powiedz, gdzie one są, chłopie?
Zobacz, jak one mają grubszą ściankę i jak one były tu.
Chłopie, gdzie są drzwi?
No pewnie ktoś se wziął.
No właśnie, bo chyba zrobił przedmuch tego obiektu i wydmuchało te twoje drzwiczki.
To już pewnie, oczywiście.
No.
Myślisz, że drzwi nie powyciągali przed tych takich lepszych. Jak to były solidne drzwi, to człowieku oni je najpierw wydziobali, a później dopiero... Co to jest za zbiorniczek? Pomieszczonko.
Znaczy, tu był jakiś zbiornik.
Czekaj, czekaj, panie. Bo ja żem tu znalazł list.
Upa.
Patrz.
Ty mnie nie dawaj takiej, bo to może być wąglik. Ja trzymam kamerę, a nie, nie, ja się boję.
No weź, otwórz. Nie, to ty otwieraj. No weź tutaj, chodź. Znaleźliśmy list.
Okej.
No i dawaj. Roztwieraj go.
Okay.
Co?
Nie wiem, co to jest w środku, ale ja ci powiem, ja takich rzeczy nie lubię dotykać.
No weź, no masz rękawiczki.
Nie, ale to są niedzielne.
Kurde, no chłopie. Najwyżej ktoś nasmarkał tutaj.
No i tak to wygląda trochę.
No, ale jakiś...
I jeszcze to zaczęło...
No bo jadę.
Ja ci potrzymam, ja potrzymam.
No Jezu, tak oczywiście. I teraz wszystko zwalisz na mnie, tak?
No i co? Na co ci to wygląda?
Na co? Na list mi to wygląda.
Na pewno miłosny
Od ufoludków. Gdzieś z... O, patrz pan. Jest, zaraz się ich oczom ukaże tekst.
las.
Tylko robię to delikatnie, żeby nie zniszczyć dokumentu.
Okej.
Oby odnaleźć przyszłości cień. O, to tak jak nasz prezydent.
Okej.
Tajemne mi przejścia.
Bez polityki.
Zostaw to, nie latarką, bo jak wąglik jest, to później będę miał problem.
Pomagam ci.
Do domu sobie go zabiorę.
<laughs>
Czekaj, bo próbuję jakoś to rozłożyć.
Bateria się kończy w kamerze.
No spokojnie, jeszcze mam w kieszeni drugą. Ja ci mówię, że to jest jakaś radosna twórczość. O, zobacz, patrz, patrz człowieku, tylko...
Uuu, grubo. Ze smarkami dali list.
Czemu smarki? No dobra, o, dobrze.
No ty powiedziałeś.
Gdy szary cień, w pochmurny dzień, gdy szary cień przysłoni barwy świata nam, odezwij się, przywołaj mnie tak bardzo, nie chcę zostać sam. Poczekaj, ale żeby to nie była jakaś klątwa albo coś takiego.
No to nie czytaj tego na głos.
W bezgwiezdną noc, gdy ciemna moc odbiera każdą radość nam, odezwij się.
No i masz.
I co, i moja też padła druga?
O kurde.
No to się przygotowałem doskonale, widzę.
Pożyczyć ci latarkę jakąś?
<clears throat> Odezwij się, przywołaj mnie, tak bardzo mi się chce. Aha, nie chcę zostać sam, dobra. <clears throat> Aby odnaleźć przyszłość i cień, tajemne przejścia sezamu bram, dzielnych rycerzy, zaklęty czas, wszystko jak dawniej, już w bajkach znamy, gdy wielki spokój otaczał nas. Weź mnie ze sobą do kraju i dalej niestety nie widać.
Zostaw to dla potomnych.
Dla potomnych, tak. O, i proszę. Tak. Pięknie. Co, twoja też zgasła?
Nie. Sprawdzałem twoją reakcję.
<laughs> No, a czy...
Chcesz latarkę?
Ale poczekaj, zgasiłeś ją, czy co?
Nie, sama zgasła.
No to zaraz zrobimy tak, żeby ona działała. No, na razie jeszcze działa, dobra. Jeszcze zostało i tak 17%.
O, patrz, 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 patrz. Tu też jakieś dziwne podmalowanka.
A nie masz wrażenia, że to jest pod... To jest zrobione gipsem i pomalowane.
Pomalowane.
Stąd zeszło, a tu zostało. Czyli prawdopodobnie cała ściana była zielona.
No, tak czy inaczej jest odmalowane i w środku też. Ja bym tak nie szalał o tym, bo to bym stawił na taki pasek. W wojsku bardzo często jest tak, że się rysuje jakieś takie tylko obramowania. A tutaj wiesz, dookoła tylko paseczkiem.
Myślisz?
A jak? Prawie byłbym.
No dobrze. Wierzę ci na słowo, bo ty wiesz...
Ty zaczynasz gadać jak ja.
Jak co?
Jak ja.
Bunkry dla bunkrowców, nie dla złomiarzy. O, bardzo mądre. Tylko czemu złomiarzy przez rzecz z kropką? No cóż. Okej. Małe pomieszczenie magazynowe, jak sądzę.
Tu bez planu bym się powstrzymał.
Wiesz, że i tak znajdę plan i opiszę to w czasie montażu.
A no tak, właśnie.
Pomieszczenie mieszkalne.
Stawiam na izbę opatrunkową.
Właśnie chciałem to powiedzieć, bo skoro mamy tutaj... No, masz rację. Widzisz? Widzisz, jak ja mam z tobą dobrze?
Tak.
Kurde, człowieniu. O, i wyjście, i zobacz, i takie bezpieczne.
O! Ale to my, to i tak byśmy przedwcześnie, bo 1/4 obiektu nam jeszcze została.
No. No dobrze, to jak została nam jeszcze 1/4 obiektu, to chodź tutaj. Chodź tu. Żebyście się, drodzy moi, z nami nie nudzili za bardzo. Na dzisiaj wystarczy.
Ale to tam to będzie ekstra krótki odcinek.
No to co? Nie możemy z tego.
Szef każe, jak nawet nie płaci, to niech będzie.
Drodzy Państwo, chciałem Ci dać ten termos. Powiedziałeś, że nie chcesz. Okej, taki fajny termos.
W następnym odcinku powiem, o co chodziło z tym termosem.
No, o co chodziło? Niektórzy wiedzą już.
Cześć. Cześć.
Niektórzy wiedzą, bo to był uczciwy znalazca.
Cześć.
Do zobaczenia. Zostawcie po sobie reakcję. Pa.
Pa.